Jakie emocje wzbudziła w Tobie olimpiada?
No, Igrzyska Olimpijskie to niesamowita impreza, która tak naprawdę przyciąga nas wszystkich przed telewizory i marzymy o tym, żeby jak najwięcej polskich sportowców wróciło z medalami, zarówno z Igrzysk Olimpijskich, jak i trwających teraz paralimpijskich. dziesięć medali dla niektórych wydawało się cyfrą małą. Ja uważam, że jest to cyfra, na którą nas dzisiaj przy aktualnym systemie sportu i motywacji dzieci do aktywności fizycznej jest liczbą, na którą nas dzisiaj stać. Natomiast nie jest to ostateczna liczba. Mam nadzieję, że w perspektywie lat, kiedy popatrzymy na aktywność fizyczną także dzieci i młodzieży, która znacząco spada, bo tylko sześć procent dzieci deklaruje, że są aktywne sportowo i młodzieży, będziemy mogli wybierać szerszej rzeszy. I ja bym bardziej patrzyła na to, że sport to nie tylko te pocenie się, które my obserwujemy i medale, ale to aktywność fizyczna, która wpływa na zdrowie fizyczne i psychiczne.
Tak jak wspomniałaś, trwają teraz Igrzyska Paraolimpijskie, o których mało się mówi, mało, mam wrażenie, się słyszy i one nie wybrzmiewają na pewno w tak dużym stopniu jak Igrzyska Olimpijskie. Myślisz, że jest szansa, abyśmy to zmienili?
Myślę, że przede wszystkim jest bardzo duży krok, bo mówi się więcej niż się mówiło kiedyś, więc z igrzysk na igrzyska coraz więcej słyszymy o, o wybitnych paralimpijczykach, którzy zdobywają medale. Igrzyska olimpijskie e, otworzył paralimpijskie, otworzył worek medali pływak, który zdobył złoty medal na sto metrów stylem grzbietowym, e, więc myślę, że e, to jest też niezwykłe, że my możemy pokazywać, że osoby, które są po przejściach, które e, mają ze sobą swoją historię, odnalazły swoje życie w sporcie e, i odnalazły swoje marzenia w sporcie i dzisiaj w sporcie się realizują. I, i każda ta historia, czy zawodnika e, paralimpijskiego, czy olimpijskiego, ma za sobą pewną drogę i pewną historię. I tymi przykładami powinniśmy pokazywać, jak bardzo warto walczyć o swoje marzenia i cele i nie, podej- nie poddawać się w drodze do nich.
Wielokrotnie byłaś też bohaterką mediów, udzielałaś wielu, wielu wywiadów. Co myślisz o sposobie wypowiedzi Ewy Swobody?
Ewa jest trochę e, e, swobodną zawodniczką, tak jak pokazuje jej, jej, jej nazwisko Ewa Swoboda. E, e, ma, tą, ma, ma swój przekaz, który dociera do wszystkich, tak samo jak Piotr Żyła też ma swój, swój przekaz, który dociera do wszystkich. Myślę, że autentyczność w dzisiejszych czasach jest rzeczą e, nieocenioną. My bardzo często staramy się, może ja na swoim przykładzie nie, bo nigdy nie udawałam nikogo innego niż jestem, ale często social media wymuszają na nas kreację osób, którymi chcielibyśmy może w przyszłości być, a niekoniecznie, albo co wypada, co nie wypada. Ewa ma tą swobodę poruszania się, nie obawia się powiedzieć tego, czego, o czym myśli i myślę, że ma przy tym swoich zwolenników. Pewnie przy niektórych sytuacjach byłoby to kłopotliwe, ale przy tym, jakim wiemy, jaka jest Ewa, to jest jej, myślę, taki, taki fajny dodatkowy bodziec.